Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie.
Dzień dobry.
W dzisiejszym filmie przed Wami CAR TOUR, tudzież Cars Tours, ponieważ mamy dwa nowe samochody, które kupiliśmy. Znaczy nie są nowe.
I jeszcze jeden stary.
I jeszcze jeden stary, ale ten już widzieli w sumie. Więc zrobimy Wam car tour po naszych samochodach. W sumie zrobilibyśmy jeden, ponieważ jeden samochód jest taki, że właściwie można z tego nagrać odcinek, bo jest duży. Nasze dzieci w ogóle śpiewają Wheels on the Bus, jak nim jadą, ponieważ jest po prostu tak duży. Natomiast ten, którym teraz jedziemy, i nie bez powodu nagrywamy w tym momencie jakby to, bo po prostu chcemy się intro, intro, intro.
Intro!
All the way, baby, get up. No, don't you stay down and lift yourself up. Baby, baby, get, so baby, get up. So baby, get up. Oh. Don't you stay down, down. No, no, no. Yeah, yeah. Baby, get up.
Wracając, moi drodzy, chcemy się pochwalić, ponieważ jedziemy teraz buspasem, a spieszymy się. I dlaczego jedziemy buspasem? Nie dostaniemy mandatu, bo możemy.
Bo możemy.
Mamy samochód elektryczny. Czy się chwalimy?
Pokaż teraz, pokaż, zobacz, pokaż tutaj wszystkim, pokaż!
Tak.
W sensie, że jedziemy buspasem, a jest korek, rozumiecie to?
Patrzcie, patrzcie, oni stoją, my też prawie stoją, a my jedziemy. Patrzcie, jak jedziemy, patrzcie. Co patrzycie, czy jesteśmy elektrycznym? Tak, jesteśmy elektrycznym, nie dostaniemy mandatu. <laughs> Dobra, no sorki za dużo chwalenia, ale po prostu jaramy się tym buspasem, bo dopiero wiecie, mamy ten samochód od niedawna, więc na razie nas to cieszy. Znaczy, w ogóle będzie nas to cieszyło. A tak to zawsze człowiek się wkurza, że jest buspas i nie można pojechać. Jak się spieszy, tym bardziej. Zaczniemy sobie od tego samochodu, czyli samochodu elektrycznego. Jeżeli chodzi o jego wnętrze, czy tu jest coś ciekawego?
Nie.
Nie za bardzo, więc to bardziej był taki car tour, żeby się pochwalić, że jeździmy buspasem. Pokażemy wam wnętrze, żeby jakby było zaliczone, że car tour, ale jakby to będzie chwila tak naprawdę. Najciekawszy jest samochód numer 2. Zapraszamy na obejrzenie samochodu numer 1, czyli Nissana Leafa, którym jedziemy teraz.
Ola mówi tak, ile będziesz nagrywał ten buspas? Słuchajcie, 9 minut nadrobiliśmy. 9 minut nadrobiliśmy. No i kochani, tutaj temat niesamochodowy, dlatego że ja stwierdziłem, że w związku z tym, że ostatnio urodziny Oli były takie słabe, w związku z tym, że ona późno przyjechała, także postanowiłem, że zabiorę Olcie właśnie w jakieś fajne miejsce, tak żeby jej wynagrodzić ten czas. Jakby mamy godzinę 11 i tam, gdzie chciałem iść, to jest zamknięte i szukamy teraz miejsca, w które możemy pójść i też jest zamknięte. Jesteśmy w fabryce Norblina, ale czuję, że nam się uda.
Może po prostu chodźmy na bazar i zrobimy jakieś zakupki.
To też, ale tam jest przecież food court. Chodźmy na food court.
Ale pewnie też jest tak czynny, byś normalnie gdzieś
Ale musi być coś czynne od 11.
jakaś piekarnia. <laughs>
Nie, zobaczysz, na pewno coś będzie.
Także słuchajcie, to jest najlepsza randka, tak? Cola Zero, porządna, tłusta.
No. Tak chciałam dzisiaj zjeść syfu. Tak chciałam po prostu. Ale nie McDonalda, McDonalda mi się przejadło ostatnio. Chciałam zjeść.
Kochanie, to specjalnie dla ciebie.
Właśnie myślałam, że jakiegoś burgera, jakąś pizzę sobie zjeść. No i tak, o Jezus, to właśnie jest to.
Jak się nazywa ta kanapka, pamiętasz czy nie?
Coś tam fili, w sensie pil, coś tam, coś tam. Antrykot jakiś to jest w środku.
O, antrykotek. A ja mam jakiegoś smash burgera.
Taki kotek miał, miał. Kiedyś na hiszpańskim na kartkówce, jak miałam słowo antrykot do przetłumaczenia, to napisałam antregato, bo nie <laughs> pamiętałam, jakie jest to słowo. I mówię, a, napiszę. I pani da pół punktu za kreatywność.
Tak jak mówiłem ci, że jak byłem w Chorwacji, znaczy mówiłem ci, to teraz wam powiem, że jedna znajoma, jak chciała zamówić krewetki, to powiedziała krewetki.
No.
Patrzcie, ja też miałem ochotę dzisiaj na coś takiego. Ogólnie to powinno być zabronione w ogóle sprzedaż takich rzeczy. Tłuste z serem, ale też mam właśnie chęć po prostu. Czuję, że to mi doda energii.
Jestem taka głodna. Mhm. Na chwilę chyba.
No i słuchajcie, podjeżdżam sobie na Lidla. Biorę sobie, o, ładowanko. I w ten sposób elektrykiem da radę jeździć za darmo. 26%, zobaczymy jak przyjdę, ile będzie. Idę sobie na zakupy. No i słuchajcie, wracam teraz z Rossmanna. Byłem też w Pepco, byłem w Lidlu. Samochód jest naładowany do 96%, 44 minuty. Piękna sprawa, za darmożkę. A tak nasze autko prezentuje się z tyłu. A tak wygląda z przodu. Tutaj mamy sobie kabelek, ładujemy stąd sobie samochodzik i jeździmy za grosze lub za darmo.
Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany. Chcemy Wam pokazać nebulizator NebuCare Secure Plus. W zestawie z nebulizatorem jest 40 ampułek soli fizjologicznej, dwie maseczki różnej wielkości dla dziecka i osoby dorosłej, ustnik, instrukcja używania oraz kabel USB do ładowania. Tego nebulizatora, a nawet takich dwóch, używamy już od kilku tygodni, a że mamy okres przeziębieniowy, niestety cały czas są u nas w użyciu, bo nasze dzieci od ponad 3 tygodni mają różne infekcje. Dla nas jako rodziców najważniejsze w nim jest to, że jest cichy. Dzieci nie narzekają, że nie słyszą bajki podczas nebulizacji, a nie oszukujmy się, że wtedy im ją puszczamy. Jest też mobilny, ładuje się go kablem USB, ale podczas nebulizacji pozostaje niepodłączony. Jest też lekki i bardzo łatwy w użyciu, bo ma tylko jeden przycisk. Lejrenia sama potrafi go włączać i wyłączać. Same wiecie, że nebulizator jest obowiązkowym wyposażeniem domowej apteczki, jeśli macie dzieci. Z naszym kodem HAPPY macie na niego rabat 25% zniżki na sklepie helpmedic.com.pl. Dodatkowo dostawa jest darmowa, a etui dostajecie gratis. Link do sklepu znajdziecie w opisie pod tym filmem. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Słuchajcie, dzieci dzisiaj zostają na nas u babci i w tej torbie ogromnej było samo jedzenie. I tak naprawdę przywieźliśmy tutaj, nie wiem, banana, w sumie jabłka, a reszta to catering. Przywieźliśmy tyle.
Bomona.
Teraz będziemy jedli zupkę z niego.
Babcia przyrządziła obiadek, kotlety zrobiła, ziemniaczki, suróweczkę, no. U babci zawsze domowe jedzonko z cateringu.
Mikrofali.
No pięknie!
To ty babci Leo nalejesz.
Ej!
Poczekaj, poczekaj, zaraz dostaniesz.
Leo babci naleje.
Dzień dobry!
Cześć!
Tatuś. Mama! Mama, tatuś.
<laughs> Cześć, kochani! Przyjechaliśmy?
Go.
No pewnie.
Zawsze wracamy, tak?
Tak.
No. Kochani, jesteśmy w kolejnym dniu. Ja jestem teraz tutaj z Lajrenią, dlatego że Lajra idzie dzisiaj pierwszy dzień po długiej, długiej przerwie do przedszkola. Tutaj mamy ekran, no bo dzisiaj wiadomo, samochodowy dzień. Ekran chowamy. Co oglądaliśmy, jak jechaliśmy? Co oglądałaś?
Sreka i się patrol.
Dokładnie, Shreka i Psi Patrol, dlatego że jeszcze Ole zawoziłem na paznokcie, więc jechaliśmy tak trochę dookoła, więc dwa filmy. Filmy zazwyczaj są włączone w momencie, kiedy nie chcemy, żeby dziecko zasnęło, albo po prostu kiedy jest długa podróż, to też. I to jest jeden z większych atutów tego samochodu. Idziemy do przedszkola, mamy mało czasu, Lajrenia jest... Nie jest, tylko Lajrenia idzie na śniadanie. Lecimy! Lajra, jak jest ten schemat? W windzie się przytulamy, tak?
O, dziecko zaraz się zamknie.
Dobra, idę, idę. Które piętro?
Piękno.
Nie?
To?
Które piętro? Nie, no dobrze wiesz, które. Jedynkę poproszę.
O, zamknęło się.
Dawaj, dawaj, bo nie wjedziemy na górę. Jedynkę wciśnij. Jedynka. Gdzie jest jedynka, no?
To?
No tak. Już wiesz. Przytulas w windzie teraz?
Tak.
Dobra. Córeczko, ty kochana.
Jeszcze troszeczkę.
No pewnie, że tak.
O, już wysiadamy. Bo zaraz się zamknie.
Szybko!
Tylko szybko. Choinka! Oni mają choinkę.
Choinka! O nie, zamknięte! Wychodzimy z przedszkola, byliśmy na imprezie wigilijnej tylko przez chwilę, bo musimy lecieć zmienić dzieciaki, w sensie zmienić naszą nianię i pomóc po nasze dzieci, ale
Ale Lajra, jakby nie patrzeć, jakby to nie zabrzmiało,
my tutaj...
Tak, cieplutko.
zdążyła zajść w ciąży spożywczą.
Ola mówi, Jezu, jak my nagramy, przecież jest ciemno. Więc postaramy się nagrać i pokazać funkcję naszego samochodu.
Tak, ale cieplutko.
Więc jedna z tych funkcji to jest, zobaczcie, tam jest daleko nasz samochód i ja wciskam 1, 2, 3 i zobaczcie.
Jest mi ciepło.
Nie wiem, czy wy to widzicie.
Nie, bo ten czerwony zasłonił. Ale zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie.
Czy wy to widzicie? Ale ta pierwsza funkcja to jest to, że w środku się świeci, oznacza to, że ja go po prostu odpaliłem.
A teraz uwaga, drzwi.
I teraz
Patrzcie, otwarte.
otwarte drzwi, czyli zdalnie sobie drzwi otworzyłem. I mało tego, drzwi boczne są drzwiami przesuwnymi, czyli nie otwierają się tak, czyli jak stoi samochód obok, to nie mamy problemu, że w niego uderzymy. Po prostu nie uderzymy w niego. I to jest bardzo, bardzo duży atut. A czy ja go odpaliłem?
Wiesz co?
Nie, ja go nie odpaliłem. Pomyliły mi się przyciski i po prostu otworzyłem drzwi.
Mhm. W każdym razie ma zdalne odpalanie.
<laughs> Ma zdalne odpalanie.
Co ciekawe, muszę tutaj, i to nie mówię, żeby się chwalić, wręcz przeciwnie. Ile myślicie, że może kosztować funkcja zdalnego odpalania samochodu? Moi drodzy, ja myślałam, że to jest 1000 zł minimum.
Ja też.
1002 myślałam. 180 zł.
Tak, natomiast jest to tylko i wyłącznie do samochodów z tej grupy amerykańskich.
Tak.
Po prostu one mają jakąś taką funkcję, więc jakbyś chciała zrobić to sobie w samochodzie zupełnie innym, to pewnie by ci to wyszło z 1000 albo 2.
No niestety. Powolutku, tak? No.
Kolejna rzecz jest taka, że w środku dwa siedzenia dla dzieci.
Słyszycie?
Zobaczcie, tu jest jedno dziecko, tu jest drugie dziecko. W sumie mamy 7 siedzeń, tam jeszcze z tyłu są 3.
No.
Tu jest 1, 2, 1, 2.
Nóżki do góry?
I co jest ważne, zobaczcie, ile Lajra ma tutaj miejsca. I też jest...
Siedzi.
A że na nogi ma miejsce.
Nie, w ogóle, że ma przestrzeń, że nie dotyka drugiego siedzenia, bo tutaj jest jakby takie przejście.
Drugiego, czyli jakiego drugiego? A, tego.
Obok siedzenia nie ma żadnego. No i na nogi ma też oczywiście więcej, bo możemy sobie to siedzenie odchylić, więc to jest bardzo fajne, dlatego że tutaj nam się nie kończy, prawda?
Ale zobacz, ile na nogi ma też miejsce. No tak. A, dlatego tak jest.
W innych samochodach tutaj jest koniec.
No tak, faktycznie.
A tutaj nie jest koniec, tylko jest jeszcze następny rząd i jeszcze następny, znaczy nie następny, tylko jeszcze przestrzeń. Kolejną rzeczą jest to, że dzieci siedzą wysoko, przez co mają super widok, jeżeli chodzi o okno, bo w Peugeotie w ogóle tego nie było, siedziały nisko i nie widziały, co jest za oknem.
Mhm. Tak. Tak, to było na tej zasadzie.
A te siedzą wysoko i naprawdę dużo widzą. No po prostu bardzo, bardzo, tak, bardzo dużo przestrzeni.
Zaraz kurtkę jej też zdejmiemy do jazdy, bo nie powinna jeździć w kurtce.
Zobaczcie, tutaj naprawdę możemy mnóstwo rzeczy zapakować, bo pomimo tego, że są 3 rzędy siedzeń, pomimo tego, że jest duża przestrzeń pomiędzy tymi siedzeniami, które są w pierwszym i w drugim rzędzie, to jeszcze w tym trzecim rzędzie jest dużo miejsca i za tym trzecim rzędem jest jeszcze bardzo duży bagażnik.
Tak.
Więc to jest mega. Jak się zamyka na przykład te drzwi, które są tutaj przesuwne?
O, tutaj, moi drodzy, jest klik.
Na przykład taki klik i one się same zamykają i to jest mega, mega wygodne.
Już otwieram!
Przyciemniane szyby. To jest bardzo fajne, dlatego że
Hej, hej, my tylko pokazywaliśmy, że się zamykają drzwi, wiesz? Już jestem.
przyciemniane szyby z tyłu to jest bardzo fajne, bo jak nie chcecie, nie wiem, gdzieś się zatrzymacie, nie chcecie, żeby ktoś wam zaglądał, na was patrzył, idziecie spać sobie na drzemkę, to wtedy idziecie do tyłu po prostu.
Nikt normalny nie robi takiego drzewek w samochodzie, tylko my.
My tak robimy, więc wtedy sobie idziecie do tyłu i macie po prostu spokój, nikt wam nie przeszkadza. No i oczywiście też, jeżeli chodzi o na przykład otwieranie klapy z tyłu, no to to jest ta sama sytuacja, czyli możemy sobie...
Chodź, pokażemy bagażnik od razu.
Moi drodzy, bagażnik. To jest bagażnik w jego najbardziej skąpej wersji. Tu jest bardzo głęboko, tu widzicie ten piach. I teraz dlaczego tu jest piach? Po pierwsze dlatego, że nie mamy czasu, żeby codziennie odkurzać ten samochód.
Pokaż!
Po drugie dlatego, że, moi drodzy, możemy zrobić, tak? Czyli jesteśmy na postoju. Teodor płacze. Teodor siedzi tutaj. Nie ma dzisiaj jego fotelika, jest jego baza. Ja sobie siadam tutaj, jestem sobie z Teodorem.
Oczywiście też jak ma ochotę, może usiąść z nim sobie z tyłu, ale tego zazwyczaj nie robi.
No tak, bo tutaj, moi drodzy, mamy...
Po prostu pociąg to.
No i teraz mamy bagażnik taki, tak?
Dokładnie. Czyli spokojnie, zobaczcie, Ole mogę tutaj zamknąć.
Nie ma problemu. O. Ale jest jeden mankament bagażnika.
Jaki?
Jak raz tutaj poszłam do Teodora, było zimno, to się zamknęłam. I musiałam czekać, aż wrócisz. Bo albo mogłabym przejść środkiem, ale byłam w butach.
Albo tego nie otworzysz ręką już z...
No nie, bo to już tego nie ma.
O.
Przecież fakt, no nikt nie przewidział tego, żeby wchodzić do bagażnika po prostu tak.
Bardzo ważna rzecz, zobaczcie, tutaj mamy taki jakby można powiedzieć, że przejście, czyli z przedniego siedzenia można by przejść tak naprawdę na trzeci rząd. Mało tego, tutaj widzicie taki jest, nie wiem jak to nazwać, półkę czy tam coś takiego, to można w ogóle wyciągnąć, więc tego nie ma i można sobie łazić z trzeciego rzędu do pierwszego. Nie powiem, że podczas jazdy, bo oczywiście nie, ale jak się zatrzymasz na parkingu, nie musisz wychodzić na zewnątrz.
No nie można.
Czy jest bardzo gorąco, czy jest bardzo zimno, to nie ma takiej potrzeby.
Dzieciom na przykład, jak odpieluchowujesz, możesz wziąć nocnik na przykład i mogą sikać w samochodzie, jak jest zima.
Dokładnie.
No super.
Bardzo dużo ma różnego rodzaju pojemników.
Tutaj powinny być słuchawki do telewizorka.
Albo telewizorek, bo w niektórych wersjach jest...
I tutaj też powinny być.
A to nie, w niektórych wersjach jest właśnie telewizor tam, ale właśnie ma dużo różnego rodzaju schowków. Zobaczcie, 3 schowki takie dachowe, jak w samolocie, jak w samolocie.
No.
To jest taki panel samolotowy.
Trzy schowki na słuchawki powinny być, no.
Zobaczcie, tam z boku tak samo jest dużo miejsca na jakieś tam kubeczki i tak dalej. Z przodu w ogóle jest miejsce na 4 kubeczki.
Wiem, co jeszcze jest ciekawe.
No.
Te szyby z tyłu się otwierają.
A, no tak, no wszystkie szyby się otwierają po prostu.
No.
Dobra, jedziemy dalej z tym. I teraz jak wygląda tutaj przód? No przód wygląda, mi się bardzo podobają te zegary, są klimatyczne. No i ten zegar, który Oli się nie podoba, ale bardzo mi się podoba, ten taki, no właśnie, ale on jest specjalnie taki właśnie klimatyczny.
Nie. Jak dla starego dziada. Chyba nasze dziecko chce obejrzeć Paw Patrol.
I teraz zobaczcie, też jest kolejna rzecz, że tutaj to jest chyba właśnie coś takiego bardzo, bardzo fajnego.
Chcesz patrol, tak? No właśnie. Gdzie jest to? Jak to się otwiera?
Tutaj mamy telewizorek.
A tutaj mamy ekranik Lajreni. Po drugiej stronie jest Shrek.
A tu jest dla Lajry. Poczekajcie, ja zaraz...
Można powiedzieć, ona siedzi tyłem do ekranu. Ale ma lustro.
Dokładnie. Ma lustro, więc tak naprawdę wszystko sobie spokojnie widzi. Kolejną rzecz, którą Wam za chwilę pokażemy. A, kolejna rzecz to są bardzo wygodne siedzenia. To jest po prostu i ten samochód dodatkowo on tak, podłokiet.
Bardzo. Te podłokietniki takie wygodne. Każdy ma swój, nie musimy się dzielić i przepychać łokciem.
Dokładnie, każdy ma swój podłokietnik. Siedzenia są skórzane, więc bardzo łatwo jest utrzymać czystość.
Czyścić je.
Nie tak jak w jakichś tam innych samochodach.
Dywaniki też sobie zmieniliśmy na gumowe, bo mieliśmy te materiałowe oryginalnie, ale zmieniliśmy kupiliśmy po prostu na Allegro dywaniki gumowe.
No z prostego powodu, no bo jednak, no wiadomo, w Polsce, no w Polsce zima jest taka, że po prostu cały czas wchodzisz z błotem, więc tak to by to wsiąkało.
No łatwiej jest je wyczyścić. To tak.
A nie będzie wsiąkało.
A i jeszcze to chcę powiedzieć.
No.
Ekranik u nas, jak stoimy, to jest włączony. Jak już ruszymy, nie będziemy mogli oglądać. Oczywiście dla bezpieczeństwa.
A to mogę wam pokazać tak, żeby po prostu nie oglądać. Jak tylko włączę bieg wsteczny, to od razu monitor się wyłączył.
I nawet jak kamerka, jakbyś włączył bieg przedni, w sensie drive, to też by nie było. No bo teraz kamerka wiadomo, że zastąpiła kamerkę. Czy można to zmienić?
Nie.
Można zhakować.
Nie, akurat tego radia nie.
Ale ogólnie są samochody, w których można zhakować, tak?
Ale mamy japońską wersję, japońskiej nie można.
No, czy my chcieliśmy to zrobić?
Absolutnie nie.
Absolutnie nie. Przecież skąd wiemy, skąd sprawdzaliśmy?
Absolutnie.
No nie.
Nie, nie chcieliśmy tego zrobić w ogóle.
Nie, no broń Boże. I teraz co dalej, moi drodzy?
Uwaga, jak mielibyśmy chęć, ale na razie nie mamy ochoty, to możemy sobie tutaj normalnie Netflixa oglądać.
No.
I dzieci.
Podczas jazdy?
Tak. Znaczy nie tu. Jakby ta sama zasada, tak? Że ekran jest włączony w momencie, kiedy po prostu, kiedy stoisz.
Stoimy.
Ale dzieci mają Netflixa z tyłu na przykład, że możemy im włączyć, co nam się podoba, Netflixa, YouTube'a, Disneya i tak dalej.
No, fajnie, bardzo fajnie.
No i oczywiście też tutaj z tego możemy sobie otwierać wszystko jakby z tej strony, jeżeli mamy blokowanie szyb, żeby dzieci nie otwierały, na przykład z tyłu.
A co to jest to? A tutaj co mamy? No tutaj to lusterko, nic ciekawego. Schowek na chusteczki, na... Ty, ja mam na USB tu wejście.
Mnóstwo... Tak?
No zobacz, takie świecące, zobacz.
No.
Zajrzyj.
O, widzisz? Właśnie to jest ta funkcjonalność, to jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy różnego rodzaju i to jest rewelacja.
I ja jeszcze muszę wam pokazać. Tak, tym otwieramy naszą bramę do domu, bo Kamil to zasymilował z bramą.
A pokażemy wam.
Teraz patrzcie na to.
Zobaczcie, tutaj mamy normalnie miejsce, zrobiliśmy sobie śmietniczek.
Teraz uwaga, uwaga, wyściełamy go. O, bardzo.
Samochód jest mega, mega funkcjonalny i ja myślę, że jak na tą funkcjonalność nie jest samochodem też drogim. My mamy go z 2016 roku, to jest jakby najnowsza wersja tego modelu.
No dobra.
Dobra, jedziemy, tak.
Jedziemy do chłopców.
I dodatkowo jest to samochód bardzo dynamiczny. W związku z tym, że jest duży, ma też duży silnik, duże spalanie, ale my go mamy w gazie, więc tak naprawdę pali dużo gazu, ale jednocześnie nie jest to samochód, który jest po prostu bardzo drogi w eksploatacji.
A to, że jest dynamiczny, to chodzi o co?
Chodzi o to, że ma bardzo dobre przyspieszenie, ma dużą moc. No i to właśnie o to chodzi, że jest po prostu dynamiczny.
Okej. Ja wstałam o 4:40 z Teodorem i ja nie miałam drzemki.
Nie moja.
A jest godzina 18, więc po prostu ja jestem nieprzytomna już.
To moja kurwa. A ja mam mojego tylko loda.
Jeszcze mój mąż mnie denerwuje, bo słuchajcie, leży na kanapie, montuje ten film. W tym momencie jeszcze, jak ja dogrywamy ten koniec. Mówi, o, jaka senna atmosfera się zrobiła. No ale ma też swój powód, tak? Chociaż nie, w sumie chyba ty zawsze byłeś taki, w sensie z tymi drzemkami.
Od dziecka.
Synu, nie bierzemy zabawek do buzi. Fuj, fuj. Podsumowując, polecam Wam oba samochody, zarówno elektryczne, jak i ten spalinowy, duży rodzinny rewelacja. Ja w ogóle wolę z nich, przyznam, ten duży. W ogóle wolę jeździć dużym, nie wiem dlaczego, ale po prostu tak się wydarzyło. Myślałam, że się będę tego bała, a się nie boję. Jeśli chodzi, kochani, o linki w opisie, oczywiście znajdziecie tam link do naszego nebulizatora, zarówno link, jak i kod rabatowy, który jest aktywny, moi drodzy, do końca tego roku. Więc nawet jeśli myślicie, że wasze dziecko nie zachoruje, Nie myślcie tak, bo wasze dziecko zachoruje. Jeśli chodzi do placówki, na pewno zachoruje. Przed nami styczeń, luty, moi drodzy, marzec.
Macie!
A jesteśmy w Polsce, więc przed nami również kwiecień. Również maj. Nie wiadomo, jaka będzie majówka w tym roku, więc czeka nas jeszcze 5-6 miesięcy chorób. Także inhalujcie, nebulizujcie dzieci. Link w opisie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Mama, ty masz ręce.
To są jajka.
Przesypiło się.
Nie, jajko i co to jest? Rzodkiewka czy co to jest? Jakaś rzepa?